Mamy pH roztworu kwasu jednoprotonowego, czyli powiedzmy, że tak sobie go oznaczymy. No i tutaj podano nam stężenie molowe, czyli standardowo można sobie napisać o taką tabelkę podsumowującą. To jakby nie ma żadnej konieczności oczywiście, ale, ale tak chyba to lepiej widać po prostu. No i cóż, cóż możemy zrobić? Tu mamy stan początkowy. No to mieliśmy tyle na początku stężenia, tego nie mogło być, prawda, przed procesem dysocjacji. Tu mamy zmianę, no i stan równowagowy, no i podano nam tutaj pH. W związku z tym, skoro pH jest równe cztery, no to stężenie H plus, no to dziesięć do minus czwartej. Mol na decymetr sześcienny, tam jednostkę można napisać. No i to jest tak naprawdę dziesięć do potęgi minus czwartej tutaj możemy sobie zapisać. No to właściwie hmm, tych jonów, które tutaj mamy, również tyle oczywiście powstawało. To znaczy, że tyle musiało nam tutaj przybywać, tak możemy sobie oznakować tych jonów. To znaczy, że skoro tutaj mamy wszędzie współczynniki jeden, no to tyle samo tego musiało ubywać, prawda? Ta liczba to oczywiście dziesięć do potęgi minus pierwszej, czyli mamy, no albo możemy tak zostawić w sumie, niech będzie zero przecinek jeden minus dziesięć do minus czwartej. Także w ten sposób to wygląda i mamy obliczyć stałą. No to stała, no to jest iloczyn stężeń tutaj produktów w stanie równowagi oczywiście, również w stanie równowagi przez stężenie H X, no i również w stanie równowagi. Czyli tutaj mamy dziesięć do minus czwartej razy dziesięć do minus czwartej, tak, przez, przez tutaj mamy zero przecinek jeden, no to może sobie zapiszemy tak, do minus pierwszej, drugiej, trzeciej, no i tutaj powinno nam stać. Czyli tak, tu na górze mamy dziesięć do minus ósmej, no a na, na dole będziemy mieli, e, odejmujemy. No to jest też praktycznie tyle samo, także można tutaj oczywiście napisać dziewięć, dziewięć, prawda? No i teraz sobie podzielić, no czyli myślę, że to możemy sobie swobodnie zaokrąglić do tyle samo, co było tutaj, ten błąd jest zbyt mały, czyli tutaj sobie zrobimy dziesięć do potęgi minus pierwszej, to jakby bez zmian ta liczba, no bo ta liczba jest zbyt mała, żeby zmieniać wynik, dziesięć do minus ósmej, czyli odejmowanie potęg dziesięć do minus siódmej. Także dzięki za uwagę. To jest oczywiście wartość niemianowana, także nie podajemy jednostki. Dzięki za uwagę jeszcze raz. Dajcie suba. Cześć!